Kontynuując, chciałbym zrobić taką małą dygresję i zwrócić uwagę na jedną sprawę. W poprzednich częściach stworzyliśmy schemat technologiczny, który był podstawą do listy punktów, którą mamy w tej chwili w projekcie. Natomiast nie jest konieczne rozpoczęcie projektowania czy rozpoczęcie projektu od schematu technologicznego. Równie dobrze można wymienić informacje na przykład z biurem technologicznym zewnętrznym i zaimportować listę punktów do Engineering Base w taki sposób, że w następnym kroku stworzymy tylko pętle pomiarowe i resztę dokumentacji elektrycznej, wykonawczej. Tutaj teraz w następnym kroku pokazuję, że można coś takiego stosunkowo prosto wykonać. Wcześniej wyeksportowałem listę punktów do tabeli Excelowej, do arkusza kalkulacyjnego. Tutaj format jest nieważny, bo w następnym kroku odpalimy makro, które wybieram teraz plik, zadeklaruję arkusz, od którego wiersza są dane. Natomiast sam układ kolumn muszę zmapować, czyli wskazać Engineering Base, w których kolumnach znajdują się które informacje. Ja taką mapę sobie wcześniej przygotowałem, ale tutaj, aby pokazać, jak takie coś można zrobić, mamy tutaj kolumny, które Engineering Base znalazło w Excelu wraz z informacjami i u góry w tabeli zamapowane są, w której kolumnie znajduje się jaka informacja, czyli jeżeli mamy jakiś punkt pomiarowy i on jest częścią jakiejś części instalacji, no to żeby było to poukładane w drzewie i żeby informacje trafiły do poprawnych pól, no w tej mapie to musi być poprawnie zadeklarowane. W efekcie po imporcie mamy listę punktów w Engineering Base gotową do nałożenia szablonów, co zrobimy w następnym kroku i po prostu nie jest konieczne tworzenie schematu technologicznego w Engineering Base. Możemy skorzystać z listy punktów, którą dostajemy w formacie na przykład tabelarycznym, żeby uniknąć